Cześć kochani. Dzisiaj chciałem w tych pięknych okolicznościach przyrody <laughs> opowiedzieć wam o tym, że nie jesteśmy tym samym, czym nasze emocje. Nasze emocje są częścią naszej osobowości. Możemy się z nimi porozumieć, możemy nimi gardzić, możemy je kochać, <laughs> możemy być obojętni dla nich i one będą dla nas takie same. Nie jesteśmy tymi emocjami. My jesteśmy czymś, co spaja te emocje do kupy. Ktoś może to nazwać świadomość, obecność, dusza. My jesteśmy. My. I my na nie możemy patrzeć. My możemy je czuć. One są częścią nas, tak jak ta, jak ta ręka jest częścią mnie. Ale ona nie jest mną. Przecież ja na nią patrzę. Zasadniczo mogę sobie ją uciąć. <laughs> Nie będę bez ręki, nie? <clears throat> Ale nie jest częścią mnie. My nie jesteśmy tym, co yy, nasze <laughs> emocje. Myśmy się pojawili i te emocje jeszcze w brzuszku mamy zaczęły powstawać, tak? Zaczęły, zaczęliśmy reagować w jakiś sposób na otaczający nasz świat, który najpierw był ekosystemem e, mamusiowym, <laughs> a potem był ekosystemem już rodzicowym, domowym i, i tak dalej. E, I my <clears throat> wtedy zaczęły z nas kiełkować różne emocje, zarówno jakieś tam fajne, tak? Zdolność do przeżywania satysfakcji, zdolność do zdrowy rozsądek, tak, kreatywność, radość, zdolność do, do przeżywania szczęścia, ale zaczęły też typu smutek, lęk, wstyd, poczucie winy. Te emocje pojawiają się i my bardzo różnie możemy na nie reagować. I my możemy je spychać, możemy ich nie chcieć. Czasem mogą być tak przytłaczające, że nie jesteśmy się w stanie przed nimi bronić, nie? <laughs> I powiedzmy, jak jest wstyd, albo smutek, albo lęk, to jeśli on się pojawia z jakiegoś powodu w życiu małego dziecka, a zawsze się pojawi, to czuje osiem miliardów ludzi, no to my możemy bardzo różnie zareagować, tak? Albo jest dla nas tak dyskomfortowy, że będziemy się za wszelką cenę chcieli odciąć od tego, <laughs> czyli na przykład jak jest lęk, no to my się odcinamy od lęku na przykład perfekcjonizmem albo poczuciem kontroli. Mamy duże poczucie kontroli, perfekcjonizm, chcemy robić to, co robimy dobrze dla rodziców, <laughs> tak? Po to, żeby nie czuć lęku przed yy, opuszczeniem, niekochaniem, żeby nie czuć tego dyskomfortu. Zasłaniamy się takim przed tym wygnańcem, czego nie chcemy czuć. No ale to puka tam przez całe życie. I to będzie chciało wrócić do nas. No i wstyd, lęk powrócą jako yy, swoje toksyczne wersje. Wstyd powróci jako toksyczny wstyd. Lęk powróci jako toksyczny lęk.
Ale czasem jest druga, drugie przeciwieństwo. Myśmy tego nie wyparli, nie odcięliśmy się od tego. To było tak mocne, żeśmy się z tego stopili. Staliśmy się jednym z tych płatków. Stali, zlaliśmy się z emocją. Stopiliśmy się ze swoją emocją. Do tego stopnia, że my już nie czujemy, że jest to część nas. My jesteśmy nią. Na pewno znacie takich ludzi, albo może ktoś z was też, bo którzy są, czują się, jestem ulepiony ze wstydu, jestem ulepiony ze smutku, jestem ulepiony <laughs> z poczucia winy, jestem ulepiony ze strachu, z lęku, jestem chodzącym kłębkiem nerwów, tak? Oni się stopili z jakąś swoją emocją, wy się stopiliście z jakąś ze swoją emocją, tak? My wtedy czujemy się jednością z nią. Jesteśmy zlani. Zlani z tą emocją. Popatrzcie, to są dwie skrajności, ale obie są y, toksyczne. Myśmy w dzieciństwie nie zapoznali się w odpowiednim y, sposób na przykład z naszym smutkiem. <laughs> Tak? Kiedy do mnie przychodzi córka, mówi, jestem smutna. A ja mówię, wiem, wiem, kocham cię, wiem, jestem tutaj przy tobie. Możesz mi o tym opowiedzieć, jeśli chcesz, jeśli nie, to nie. Mogę spytać, <laughs> czemu, co się stało, ale okej, wiem, żeby ona sobie w tym pobyła, żeby się z tym uczuciem oswoiła, że to jest normalne. To jest wentyl bezpieczeństwa. Każdy z tych uczuć, wstyd, zdrowy wstyd. Też wstyd ma swoje zdrowe oblicza. Chociażby <laughs> takie, że nie puszczę sobie tutaj siarczystego bąka w tym momencie, yy, którego wy usłyszycie, nie? Czy w towarzystwie, tak? To są normalne emocje. I oczywiście, że wstyd i yy, poczucie winy u Davida Hawkinsa w tabeli wibracji są bardzo nis- najniżej, są niskowibracyjne. Ale one też są, tak? Pierwszym podstawowym przykazaniem buddyzmu jest: cierpienie istnieje. Już. One są też. I <laughs> one nie muszą być wcale cierpieniem. One będą takie, jak <laughs> my je traktujemy. Najważniejszą rzeczą <laughs> jest zobaczyć, że one są naszą częścią. Możesz zamknąć oczy i zobaczyć, gdzie w twoim ciele pojawi się, niech będzie wstyd, niech będzie poczucie winy, niech będzie perfekcjonista, niech będzie unikacz emocji, lęk przed bliskością, <laughs> tak? Albo, albo ktoś, kto chce, pragnie bliskości, desperacko pragnie, pragnie bliskości. Także zalewa partnera czy tam kogoś, nie dając im żyć, <laughs> tak? A ludzie jednak czasem potrzebują jakiejś tam przestrzeni. A ktoś się chce stopić z kimś, tak? Albo gdzie w naszym wnętrzu jest smutek, lęk, strach przed czymś konkretnym. Można zamknąć oczy, wyobrazić sobie jakąś sytuację. Wystawić siebie na ekspozycję, po to, żeby to poczuć. I gdzie to jest? Czasem my czujemy to od razu, bo czujemy to zawsze. Gdzie to jest? Popatrz na to. Popatrz. Zobacz, czy jesteś w stanie sobie to nawet zwizualizować jako, nie wiem, klamrę, figurę geometryczną, kropkę, coś płonącego, coś chłodnego, kostkę lodu, yy, człowieczka, yy, dziewczynkę, chłopczyka, zwierzątko, roślinę, budowlę, mur. Wszystko.
Nawet organ, w którym to czujesz. Zobacz to. I popatrz, co czujesz, jak patrzysz na to. Czy jesteś w stanie to zobaczyć? Samo to, że ty to zobaczysz, już ma działanie lekko naprawcze. Dlaczego? Bo ty możesz zobaczyć, że jesteś odklejony od tego, że jest to częścią ciebie. Tak jak płatek jest częścią kwiatka. Ale nie jesteś to ty. Bo do cholery masz zamknięte oczy i patrzysz na to. Patrzysz na tą część swoją. Jeśli ty na to patrzysz, to jest tak jak teraz ja patrzę na swoją rękę. Jesteś częścią mnie, ale nie jesteś mną. Przecież ja na ciebie patrzę. Jest obserwator, jest obserwowany. Jest obserwator, jest obserwowany. Jest podmiot obserwacji i jest jej przedmiot. Obiekt, tak? Jest ktoś, kto patrzy i ktoś, kto na kogo się patrzy. Dzieli nas ileś tam. Kiedy zamykamy oczy, zazwyczaj miejsce, z którego patrzymy, jest tak jak jest czakra trzeciego oko, trzeciego oka. Pomiędzy oczami zazwyczaj, tak? Patrzę gdzieś w siebie, czy patrzę na zewnątrz. Zazwyczaj to jest gdzieś tutaj, tak jakby to się fokusowało. Czasem nawet <laughs> przed nami, tak? Przecież nasze, nasze pole jest większe niż, niż pole ciała. Eee, to jest kluczowy moment. Odklejenie się od swojej emocji. Odklejenie się. Tutaj zobaczenie, że ona jest, tak, jest gdzieś tam daleko, nie wyparliśmy jej. A tutaj, w momencie, kiedy jesteśmy zlepieni, zobaczeni, że jesteśmy zlepieni, ona jest przylepiona do nas, ale ona jest czymś innym. Ona nas oplata, jak macki ośmiornicy, tak? Jak ksenomorf w obcym, który jest na nas. I tak się czujemy. Ale ośmiornica wcale nie musi być groźnym stworzeniem. Skoro my patrzymy, Fryderyk Nietzsche mówił, kiedy ty patrzysz na otchłań, otchłań patrzy na ciebie. Bądź tego świadomy. Czy to jest otchłań? Nie wiem, ale zobacz. Poczuj ciekawość. Co ta emocja chce tobie pokazać? Możesz z nią porozmawiać. Czego ona się boi? Czego pragnie? Do czego zmierza? Czy czuje się samotna? Co widzi? Czego nie widzi? Co by chciała, żeby zrobić? Normalnie możesz z nią porozmawiać. Ktoś może powiedzieć, tak, o, ktoś gada sam z sobą, nie? No ma to sens. My składamy się z części różnych osobowości. One mają normalne swoje, yy, swoje pragnienia. Każda część nasza, poczucie bliskości i, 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 i z kolei u kogoś yy, lęk przed bliskością. On też pojawił się w jakimś etapie naszego życia, zazwyczaj w dzieciństwie, żeby przed czymś nas obronić, żebyśmy nie poczuli czegoś. To zobaczmy to i zobaczmy to, czego nie chcieliśmy czuć. I tego małego chłopczyka czy dziewczynkę, która nie chciała czuć. To on wymaga wsparcia. On w naszym ciele toczy dialog z rodzicem. Cały czas toczy dialog z rodzicem.
To nie jest przeszłość, <laughs> tak? Kiedyś behawioryści poznawczy twierdzili, że nie, to jest przeszłość, zostawmy to wszystko, tu i teraz. <laughs> Ale to jest tu i teraz. To ma miejsce tu i teraz. W naszej głowie wewnętrzne dziecko, my toczymy dialog z wewnętrznym rodzicem, z wewnętrznym krytykiem, z wewnętrznym perfekcjonistą, z wewnętrznym pchaczem. Toczymy nadal dialog. I ten dialog w każdej sekundzie toczymy ze otaczającym światem. Z naszymi partnerami, mężami, żonami, dziećmi, przełożonymi, podwładnymi, przyjaciółmi, wrogami. Tak to działa. I można z tym pracować. Można z tym pracować w technikach yy, dialogowych, tak? Dialog z krzesłami. Taka śmieszna nazwa, dialog z krzesłami. Cześć krzesło, co tam? Nic nie mówi, nie? <laughs> E, ale są techniki, jeśli na tym krześle zobaczymy mojego rodzica, jeśli na tym krześle zobaczę perfekcjonizm, jeśli na tym krześle zobaczę partnera, jeśli na tym krześle zobaczę jakieś moje dążenie, a potem siądę na tym krześle i popatrzę na siebie z perspektywy mojego rodzica, z perspektywy mojego dążenia, z perspektywy, nie wiem, samochodu, który chcę kupić, a potem siądę z powrotem na sobie. Czasem niektóre rzeczy zobaczę inaczej. A to jest tylko to, co powiedziałem, to jest tylko taki czubeczek, nie? Wisienka na torcie. To jest bardzo szerokie yy, zagadnienie. Praca z wewnętrznym dzieckiem. Praca z wewnętrzną rodziną uczuć. Praca systemowa, ustawieniowa, dokończająca różnego rodzaju wy, wy, yy, rzeczy, które były niedokończone w technikach Gestalt. Tego typu technikami możemy bardzo, bardzo, bardzo dużo zmienić i odblokować w naszym życiu. Bardzo. Tu i teraz, dzisiaj, w przyszłości, mając czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat. Fakt, że czasem musimy stanąć do czegoś, czy zmierzyć się, to nie jest walka. To nie jest wewnętrzna walka, jak w islamie dżihad, wewnętrzna walka. Tam i tak chodzi o to, że to nie jest walka. Stanąć do tego, stanąć do siebie, tak? Wymaga to czasem odwagi. Ale każdy to może. Każdy to może. Reasumując. No, no. <laughs> Reasumując. Każdy z nas ma swoje części osobowości, które jeśli były dyskomfortujące, bo nie zdołaliśmy się z nimi zapoznać w dzieciństwie, to albo tego nie chcieliśmy i odgrodziliśmy się innymi rzeczami, tak? Menedżerami, którzy blokują, żeby lęk nie przyszedł, poczucie kontroli na przykład. Albo stopiliśmy się z tymi emocjami. My te emocje mamy zobaczyć jako części siebie. Nie zlewające, to nie jesteśmy my. My się mamy odkleić. To nie ja przemawiam do siebie, tak?
To nie ja przemawiam do siebie, znowu dałeś dupy, tylko wewnętrzny kontroler. To nie ja przemawiam do siebie, zrobiłeś to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, ale w jednym nie zrobiłeś. Tylko mój wewnętrzny toksyczny perfekcjonista, bo te emocje są normalne, ale jeśli my ich albo się zleją z nami i poczujemy, że to ja przemawiam do siebie, nie, to jakaś część emocji. Zazwyczaj to jest yy, projekcja rodzica, <laughs> tak? Yy, albo to jest coś, czego my nie chcemy. To one wtedy, to jest tak jak z dziećmi, jak nie będziemy chcieli ich, to będą nam pokazywały, halo, ale ja tu jestem, tak? Jak im za dużo pozwolimy, to z kolei też nas po prostu zaleją. <laughs> Chodzi o balans, jak we wszystkim. Mnóstwo z nas ma wyniesione z dzieciństwa poczucie zero-jedynkowego, zero-jedynkowości. Albo kocham, albo nienawidzę, tak? Albo coś jest czarne, albo białe. Albo mój związek będzie zajebisty, albo go nie będzie w ogóle. I tak dalej, i tak dalej. Pomiędzy tym jest nieskończona ilość ułamków. Emocje nie są czarne albo białe, tak? Albo się kocha, albo się nienawidzi. Zadaj sobie pytanie. Albo się kocha, albo się nienawidzi? Znaczy co? Albo kogoś nienawidzę totalnie, <laughs> albo kogoś yy, kocham ponad życie? Tu chodzi o balans. Tego typu myślenie jest zniekształceniem poznawczym, które prowadzi do mnóstwa, yy, do mnóstwa problemów później tak naprawdę. Nie potrafimy popatrzeć na swoje emocje, tak? Albo są złe, albo są dobre. Albo są, albo ich nie ma. To, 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 <laughs> życie nie jest czarno-białe. To prowadzi zarówno do tego, że nie rozpoznajemy tego, co się dzieje w nas i nie rozpoznajemy tego, co się dzieje dookoła, tak? Ktoś się do nas śmieje. Śmiano się z nas w dzieciństwie. Widocznie z nas szydzi, nie? Ktoś się śmieje życzliwie. Szydzisz ze mnie. Nie śmiej się do mnie. No <laughs> okej, nie? Z perspektywy tej osoby, która się śmieje, no może różnie zareagować, nie? Może powiedzieć, wydaje ci się. Nie, nie wydaje mi się, tak czuję. Czuję, że się ze mnie tak. To jest moje uczucie, ale ono też skądś się bierze. Ono też się skądś bierze. W tym warto pobyć. Eee, słuchajcie, kochani, wszystkiego dobrego, nie? Nie pada dzisiaj? Nie wiem, mam nadzieję, że u was też nie. A jak pada, no to też dobrze. To tworzymy parasol. <laughs> Cześć, zdrowia, życie.